Cześć wszystkim, Papa's Cluckeria To Go, odcinek 103. Jest to czwartek. Mamy rank 59, potrzebujemy 847 punktów na rank 60, czyli dzisiaj te punkty zdobędziemy. Jakaś nowa naklejka jest, są prezenty do rozpakowania, jest bardzo miło. 80% zamówień specjalnych już jest odblokowane. To teraz możemy wziąć kolejny. Znaczy, no dzisiaj jakieś nowe może się odblokować. Bagel Ablaze. Weźmy to na dzisiaj. Jest tu coś na Comet Con? Nie ma nic. W odcinku poprzednim was pytałem, czy ktoś zauważył jakieś zmiany na ścianie. Nikt się nie odezwał w komentarzach, więc jeżeli ktoś chce, to może jeszcze to napisać. O ile jeszcze jest ważne dla was. Dobra, food truck. Bo chyba w odcinku poprzednim miałem pójść do food trucka, ale w końcu nie poszedłem, więc idziemy dzisiaj. Jeszcze prezenty. To potem. Najpierw obsłużymy ciebie. No, miałem iść do food trucka. Yuko była dzień trzeci, czyli wtorek. Tak, tak. Miałem iść do food trucka i w końcu się plany pozmieniały. Okej, i Yuko, dla ciebie zrobimy. Okej. Okej, tak. Tam zaczynamy od czarnego. Czarne coś. Nie wiem, czy to środek widziało? Serek i sałata. Znaczy liście są. I teraz jeszcze sos. Sos jest Saturna i potem te papryczki.
LK, Lemoniatka oraz Saturn. Pewnie jakbym teraz zmienił, nie nałożył któregoś z tych smaków, to by Yuko już nie przyszła. Wszystko musi być tak samo jak w zamówieniu. No inaczej nie przyjdzie. Jesteś Yuko. Jest perfekt. Ok, to tak na dobry początek. Wychodzimy. No i teraz możemy prezenty rozpakować. Ele, Santa i Jeppe chyba? Tak? Nie, Jeppe. Nie no, Jeppe tak, ale nie no Santa też jest, ok. Czyli dobrze widziałem. Jeppe, Santa i no Ele. Okej. Ty dopiero raz byłaś. 84 dzień był 19 dni temu. Jeppe, ty masz już brąz. Santa. O, zielony. I u ciebie też jest Saturn. Jeśli chodzi o złotka, to ma już 7 osób złoto. Tamtą naklejkę zaraz przeczytamy. Zaprosimy jeszcze dzisiaj kogoś. Ostatnio zauważyłem jakąś osobę, którą widziałem tylko raz. O właśnie, no w sumie dwa razy. Ale teraz cię zaprosimy. Jakie jest twoje imię, co? Treble. Treble to jest twoje imię. Aha, dwa razy korona. Kurczaczek. Dobra. Już sobie możemy zobaczyć, jak tam Queen, nie? Bo dzisiaj Queen, dokładnie. Schnitzel, okej. Amiria, jakaś nowa osoba. O, i mamy wszystkie slashe. Kiwi jest ostatnie. Amiria. Dobra, Schnitzel najpierw.
Porobię wszystkie mięsa, które mogę. Tak, teraz był chips. Kurczak, to jest dla Trebli. I teraz tu. Bakłażan. No nie. Tak, to jest ogień. Jeden i drugi. Ok, mamy cztery, teraz będzie piąte. Piąte mięcho, jest to rybcia. Rybka dla Amiri. O, już, już dzwoni. Czy to jest zamówienie specjalne, które już tu mamy za chwilę gotowe, czy to będzie zamówienie kogoś, kto lubi Comet Con? Marty. O, czyli Bagel Ablaze. Dobrze. SK i LK. Malina oraz, no właśnie, kiwi. Ok, jedna strona wyszła, druga nie. Wisienka. Ok, jedno się miksuje. Teraz drugie trzeba zrobić. Całe na zielono. Kiwi. No i jabłko. Coś już mogę robić? Nie, bo dopiero teraz mam do zamówienia specjalnego gotowe. Więc zamówienie specjalne zrobimy dzisiaj jako pierwsze, bo do tego zaraz też będzie shake. Więc od razu przystąpimy do shake tego. Pierwsze, co nam się zrobiło, to sznicel dla Queen. A Queen jest na końcu dnia dopiero. Okej, oliwki. Nie tu. Z tej strony dzwoni. Okej, wszystko już tutaj, co mogło dzwonić, podzwoniło. Tutaj jak daleko jest? O, okej, to oliwki i szybko zamówienie. Tony. Tony. Jeszcze jedno mięso mamy do zrobienia, a tak to już mamy wszystkie. Okej. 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 Sałata na końcu, najpierw papryczki.
Ta sałata, czy to było liście? Sałata. W sumie ten drugi shake też się zrobił. Ale mamy drugi do wydania. A potem pierwszy. A Miria poczeka. Będzie perfekt? Nie wiem. Jest perfekt. No i jeszcze srebro jest u Martiego. Zdobyte. Gwiazdki szukałem, a one były po prostu... Wystarczyło w lewo przesunąć. Okej, rybka. Pięknie, ogórki. Coś w tym stylu. Teraz cebula. Nie ta. Jest pali. Zróbmy szejka dla trójki. Kiwi i wiśnia. Cebula. I rzodkiewka. No i sosik. No, pierwsze Amiria. Jest perfekt. Shake do czwórki. Cukiereczek oraz holidayowe. Jest treble. Ona dla nas przynosi kopertę, a ja przed chwilą jej kopertę dałem. Z kuponem. Ok. Wszystkie mięsa mamy, które potrzebowaliśmy. Teraz tylko dobrze wszystko porobić. Może się uda zrobić perfekcyjny dzień numer 2 w naszej karierze. To jest to, bo to jest Tony, dobra. To się zgadza. O, dzwoni. Tu. Tam to się jeszcze miksuje. Ok, no i czarne coś. No, nie wiem, jak to ułożyć na środku dobrze. Ale może jest.
Dobrze, no i teraz bułka. Księżycowa bułka jest. Ok, Tony. Udał się perfekt. Trzeci z rzędu. Ok, teraz Elka. Na razie cisza jest. Nic mi nie dzwoni. O, już dzwoni. A Blazy teraz będzie. Caleb zamawia Blazy. Okej, czwóreczka. Tu była Pali. Czy to jest środek? Wydaje mi się, że tak. Listki. Czarne. O. Okej. Jestem ciekaw, co wyjdzie z tego za wynik. Ale raczej nie perfekt. Dokładnie. A, tylko bułka. A, myślałem, że więcej się popsuło, a to tylko bułka. No i Queen. Dla ciebie trzeba perfekt zrobić. Dobrze, że nie masz tego czarnego czegoś. Zaczynamy od liści. Okej, no te liście muszą tak upadać. Okej, i teraz sosy. Czyli sos i jajko jeszcze jest. Sos, jajko. O. O, treble to jest. Nie wiem, czy to będzie perfekt. To jajko to mi różne życzenia, znaczy różne sytuacje pokazuje.
Treble. O, nie tylko jajko. Jajko to pierwsze, ale potem jeszcze rzodkiewka i bułka też nie wyszły. Parmezan, pile up. Parmezan, pile up. Wiśnia i arbuz. Dawaj go, wyrzucaj. Arbuzik. Okej. Oliwki. Po oliwkach była papryka i potem sałata. I zamówienie Kaleba jest gotowe. Okej, to będzie perfekt. Dwa nie wyszły perfekty. No i nasza Queen. Sznicel jako pierwszy, tylko czy środek? No sznicla dawno nie robiłem. Okej, wyszedł raczej środek. HG teraz. Bekon. Z bekonem nie mam problemu. Tylko go przejechałem już. Cebula. O, surówka. Okej, i bułka. Czyli w zasadzie najbardziej to się popsuło zamówienie piąte. Ale reszta to ta ładnie wyszła. W czwórce to tam tylko bułka. A w piątce to więcej niż bułka się popsuło. Dobra, ale 103 odcinek, znaczy 103 dzień został zrobiony. Rank 60 wbity. Kiwi Buddy. Kiwi Buddy. Trochę trzeba przyciszyć i nikt mi nie pisze, że jestem za cicho. Lub gra za głośno.
A jak nikt mi nie pisze, to znaczy, że wszystko w porządku. Okej, mięta to trochę niepotrzebne. Znaczy niedobre by było. Kebabik z miętą. Oj weź, przeskoczyło z ostatniej na przed. Wylan B trafi, znaczy kręci tym kołem. Teraz będzie czwarta próba. Piąta próba. No, tym razem wolniej się ten, ale i tak nie trafiło w ostatni. O, trafiło w końcu. Okej, mamy pierwszą srebrną gwiazdkę w Spin and Saucy. To do zobaczenia w odcinkach następnych. Jakiś prezent jest nowy. Cześć!